Proszę, proszę, no, za mną. Żwawo, żwawo. Proszę tu, będzie pan leżał na.
Ale czy moja choroba nie wymaga lepszych warunków?
Pana choroba rozwija się znakomicie. W takim tempie, że nie wiem, czy warto pośpieszyć.
Nie wolno pani tak mówić.
Wiem, wiem.
Powinna pani mówić, że zrobicie wszystko dla mojego dobra.
A uwierzy pan, że zrobimy wszystko dla pana dobra? Uwierzy pan?
Siostro, ja nie mogę umrzeć.
Tak, każdy tak mówi.
Kto tu nie może umrzeć?
No ja.
<laughs> Pan, niech pan mnie nie rozśmiesza. Siostro, na co cierpi pacjent?
Po polsku czy po łacinie?
Zasmy po polsku, wyżej po łacinie.
Pneumotoraks.
Oj, nie lubię tego leczyć. Na akademii miałem z tego komis.
Doktorze, nie jest już pan na akademii. To są źli pacjenci.
Na razie, na razie. Na dziecko do pokolorowania.
Doktorze, proszę się postarać. Odwdzięczę się.
Nie jestem tu dla pieniędzy czy innych rozkoszy. Jestem tu dla władzy.
No to co z nim zrobimy?
Nie wiem. Na akademii miałem ściągi.
Doktorze! Doktorze!
Co? Co pan się prosi? Otworzyć usta, zamknąć, oddychać, nie oddychać, beknąć. O, uwielbiam to uczucie.
Doktorze, wyleczy mnie pan?
To się zobaczy.
No to co z nim w końcu zrobimy? No ludzie, no. Matko.
No nie wiem.
Doktorze, czy musimy codziennie to przychodzić? To tylko odma. Da pan radę.
Odma? Pneumotoraks. Odma. No tak.
A więc nie umrę?
To się zobaczy.
Na to się nie umiera.
Czasem tak.
Nie mogę na to umrzeć.
Co się pan kłóci z fachowcem? Proszę to zażyć i więcej nie gadać. Na to faktycznie się nie umiera, ale wjechał mi na ambicje.